Terapia komórkami macierzystymi pochodzenia z tkanki tłuszczowej jest procedurą z zakresu ortobiologii dedykowaną szczególnie do leczenia zmian zwyrodnieniowych wielostawowych. Procedurę rozpoczynamy od znieczulenia skóry oraz tkanki tłuszczowej w okolicach brzucha, z której to okolicy będziemy pobierać tkankę tłuszczową dla naszego zabiegu. Następnie jest ona opracowywana poprzez liczne procesy filtracji, rozdrabniania, tak żeby pozbyć się zbędnych tkanek i uzyskać jak najbardziej wysoce regeneracyjny preparat. Kolejnym etapem jest uzyskanie preparatu P R P, czyli osocza bogatopłytkowego z krwi pacjenta. Następnie powstaje wysoce regeneracyjny preparat i ten już wprowadzamy do stawu kolanowego pacjenta. Efekt, jaki oczekujemy po zastosowaniu komórek macierzystych, to przede wszystkim zmniejszenie dolegliwości bólowych. Również naszym celem jest spowolnienie całego procesu zmian zwyrodnieniowych, gdyż chcemy jak najdalej oddalić od siebie perspektywę wykonania endoprotezoplastyki, na przykład w tym wypadku stawu kolanowego.